Witamy Państwa, sobota, godzina 14. Przez 2 godziny nasypało 10 cm śniegu, panowie. Tak dowaliło, teraz przyjechałem na działkę, dać się pić. One się, jak widzę, tam kąpią chyba w tym śniegu. Pasuje im to. O. Siedzą sobie w tym śnieżku. Tak to wygląda. Bialutko wszędzie. Jeszcze przed 12 było czarniutko, jakby wiosna, a teraz o. Teraz zima na całego. No, cały but wpada, co najmniej z 10 cm śniegu. Oj. Wolierki poprzysypywało. Zwalę, bo nic nie widać. Zwalę, bo nic nie widać. Tutaj świeże sobie też siedzą pod wolierką. No, co? Że o, przysypało im to wszędzie u góry. Taka naszła, panowie, nawałnicę. Zaraz im nasypię. No i w żerniczku puściutko. W żerniczku puściutko. Tak sobie tutaj siedzą. Zaraz powsypujemy jedzonka. Teraz sobie pół na półeczkach siedzi, pół na dworzu. Też pusto w żerniczkach. Także na chwilę przypauzuję. Dam jeść i pić. Zaraz coś jeszcze dogramy. Już jesteśmy. Gołąbki sobie podjadają, wszystkie głodne, a nasypałem.
Wszystkie do karmiku. To najlepiej lubią. Dzisiaj nie poganiamy, widać, że to pogoda dzisiaj jest nie do ganiania, panowie, niestety. Wczoraj na starym gołębniczku tam perłowego wziął żałobnika masłowego od pary, korniatego. Nie wiem, czy to samczyk, czy samiczka, dzisiaj tam jeszcze zobaczę, bo dokładnie nie wiem. Jastrząbek zaatakował, panowie, i już za późno gołębniczka go przeatakował, przydusił. Zanim doskoczyłem, to już go parę razy dziobkiem walnął i go ubił niestety. Także te gołąbki sobie jedzą. Sobie jedzą spokojnie. Tutaj te też widać są głodne. Świeże, bo też się obżerają. Trochę się jeszcze mnie boją, bo nieprzyzwyczajone. Ale apetyt mają, jedzą, to dobrze. Najważniejsze, żeby były zdrowe, panowie. Jadły, jak gołąb je, to dobrze. Też to muszę kupić, no to mam taki stary ten żernik, muszę kupić, może jutro podskoczę na rynek z takim zamknięciem, żeby tam nie wchodziły do środka, panowie. Bym wtedy taki wziął. A jeszcze sobie siedzą tam u góry, tak te Budapeszty kończate, one takie dzikusy, one tak nie chcą za bardzo schodzić. Także gołąbki sobie jedzą spokojnie. Tu musimy jeszcze zmienić tą siatkę na taką drobną, jak tutaj jest, albo tutaj dziurkę mamy taką widać. Ale to zmienimy, mamy jeszcze tej siatki nam zostało kawałek. Także pada, o. Pada, panowie, cały czas dalej. No idź ta jeść, idź ta jeść. Widynów przywiozłem koroniatyk, też nie wiem, 4, 4. Tego to przeparzę trochę z tymi moimi.
Także głodomory się obżerają. Świeże też tak tego, ale te to tam wcinają. Wszystkie bardzo głodne, jak zawsze. A tutaj o na dworzu sypie. Dzisiaj nie ma nawet szans, żeby coś podgonić. Tu wszystko zasypane. Śniegu dużo, wszystko. To ma chyba tak do 22 panowie sypać dzisiaj. Także dzisiaj na podgonkę nie ma nawet szansy. Tak to wygląda. Wszędzie biało i sypie. Także gołąbki podżerają. O, nie bójta się, nie bójta, nie bójta. Także tak to wygląda w sobotę, panowie. Zobaczymy, może jutro na rynek pojedziemy, zobaczymy, jaka będzie jeszcze pogoda, bo jak tak będzie sypać cały czas, to tutaj sobie świeże siedzą, tak jak wskazywałem. Śnieżek sypie biało. Zima się zrobiła na Elblągu. Także pozdrawiamy wszystkich serdecznie oglądających. Dzięki za kciuki, dzięki za suby. W miarę możliwości, jak zawsze, tylko będę miał czas, będę coś nagrywał, panowie. Także jeszcze raz pozdrawiam wszystkich i do usłyszenia.